Nawet święci rodzice, Maryja i Józef, zgubili Jezusa. Ile razy nam też udaje się zgubić Jezusa w swoim życiu. Ale jak już się zgubi, to co zrobić, żeby na nowo go odnaleźć? Zapraszam. Posłuchaj tego. Dzisiaj jest historia kolejna z Ewangelii według świętego Łukasza z drugiego rozdziału, wersety 41 do 46. Jego rodzice udawali się corocznie do Jeruzalem na uroczystość Paschy. Gdy skończył 12 lat, poszli z nim według zwyczaju tej uroczystości. Gdy uczcili te dni, wracali, a Jezus, chłopiec, został w Jeruzalem. Jego rodzice nie zauważyli tego, bo myśleli, że on jest gdzieś w grupie pielgrzymów. Po przejściu jednego dnia zaczęli go szukać wśród krewnych i znajomych. Nie znaleźli. Wrócili do Jeruzalem i tu go szukali. Dopiero po 3 dniach go znaleźli. Siedział na terenie świątynnym wśród nauczycieli, przysłuchiwał się im i zadawał pytania. Wszyscy słuchający go byli zdumieni jego rozumem i wypowiedziami. Kiedy go zobaczyli, byli poruszeni, a jego matka powiedziała do niego: Synu, dlaczego nam to zrobiłeś? Bo twój ojciec i ja z bólem szukaliśmy ciebie. Odpowiedział im: Dlaczego mnie szukaliście? Czy nie wiecie, że ja powinienem być w tym, co należy do mojego ojca? Oni jednak nie rozumieli tych słów, które im powiedział. Potem poszedł z nimi, wrócił do Nazaretu i był im poddany. Mnie ta historia zawsze bardzo pociesza i przypomina mi moją własną historię, naszą historię rodzinną, bo nam również udało się kiedyś zgubić dziecko, wracając z kościoła. W pół drogi do domu zorientowaliśmy się, że w samochodzie nie ma naszej córki. Na szczęście czekała grzecznie pod kościołem, <laughs> więc historia skończyła się dobrze i nie musieliśmy 3 dni jej nigdzie szukać. Ale ta historia dzisiejsza, ta historia świętej rodziny, ona mi bardzo dużo mówi o historii, o sytuacji kryzysu, kiedy przez życiowe zaangażowania, zamieszania udaje się nam, w cudzysłowie, zagubić Jezusa.
Kiedy nas tak angażują sprawy życia, że gdzieś w tym wszystkim, w tym całym zamieszaniu ginie to, co najważniejsze. Tracimy istotę rzeczy. Tracimy tego, który jest najważniejszy. Okej. I to słowo dzisiejsze dla mnie jest jasną też wskazówką, takim światłem do tego, co zrobić, żeby na nowo odnaleźć Jezusa, którego już się miało i który zaginął. Co robią Maryja z Józefem, kiedy się orientują, że Jezus zaginął? W ogóle na początku. Słuchajcie, oni potrzebowali aż całego dnia na to, żeby się zorientować, że go nie ma. I tak często jest też u nas, że przyzwyczajeni jesteśmy do tego, że Jezus w naszym życiu jest. I potrzeba nieco czasu i refleksji do tego, żeby się zorientować, że no nie, już go nie ma. Że był kiedyś, ale już go nie ma. I to jest moment zwrotny, znaczy moment tej refleksji, znaczy ten moment, kiedy widzę, że pewnej szczerości wobec siebie mogę powiedzieć, tak, miałem Jezusa, ale dzisiaj go już nie mam. Dzisiaj inne sprawy zajęły jego miejsce. I to jest zwrotny moment w całej historii, ponieważ tak jak Maryja i Józef wracają do Jerozolimy, gdzie Jezusa zgubili, a to tak samo jest w życiu, w naszym życiu. Trzeba do pewnego momentu wrócić, znaczy jakby złamać pewną rutynę. Przestać robić to, co robię cały czas, ten kołowrót, w którym biegam. Być może zaangażowałem się w pracę tak bardzo, że się zatraciłem w tej robocie, a może tak bardzo się zatraciłem w jakiejś pasji osobistej, w jakimś hobby, albo się zatraciłem. No, mnóstwo rzeczy, w których można się zatracić, dostarcza nam nasze własne życie. Więc to jest moment, w którym trzeba się przełamać, znaczy jakby złamać ten schemat i wrócić. Maryja z Józefem szukają Jezusa najpierw wśród krewnych i znajomych i jest to zupełnie normalne, zupełnie naturalne, bo my robimy dokładnie to samo. Znaczy, kiedy szukamy rozwiązań, najczęściej odpowiedzi na te pytania szukamy wśród tych, których znamy i którym ufamy. I to jest normalne. Dzisiaj doszedł do tej rodziny jeszcze wujek Google, który odpowiada nam na wszystkie pytania, na które nie znamy odpowiedzi i raz odpowiada nam dobrze, a czasami nas wprowadza w jeszcze większe zamieszanie, <clears throat> ale to jest osobny temat.
Ale te odpowiedzi, które dostajemy od krewnych, od znajomych, od rodziny, nie zawsze nas prowadzą do prawdziwej odpowiedzi, nie zawsze nas prowadzą do Jezusa, nie zawsze nas prowadzą do prawdy, nie zawsze nas prowadzą do życia. I tego trzeba mieć świadomość. A to jest dobre i naturalne i to jakby to nie jest tak, że jak w rodzinie, wśród znajomych oczywiście ta mądrość też jest. Ale jeśli jej tam nie znajdziesz, co robić? Szukać dalej. Maryja z Józefem idą do świętego miasta, wracają do świętego miasta. I co ciekawe, 2 dni szukają go w świętym mieście Jeruzalem. I 2 dni nie mogą go znaleźć. To Jeruzalem to jest symbol Kościoła, symbol świętego ludu, świętego narodu, ale dla nas jest przede wszystkim jest symbolem Kościoła. I to jest ciekawe, że możesz wejść do Kościoła i nie znaleźć Jezusa. 2 dni szukają go w mieście, które, wiecie, kiedyś byłem w Jerozolimie. To nie jest to ta stara Jerozolima, ta oryginalna, jakby w swoich granicach tych historycznych, a to nie jest duże miasto. No, to nie jest tak znowu trudno znaleźć kogoś przez 2 dni szukając w takim mieście, a jednak go nie znajdują. I zdarzyć się może tak, że nawet masz dobrą intuicję i szukasz Jezusa w kościele i go nie odnajdujesz tam. Ale nie odnajdujesz go tam nie dlatego, że go tam nie ma, bo on tam jest. Tylko szukasz być może w niewłaściwych miejscach. I dopiero po 2 dniach Maryja z Józefem, to jest też ciekawe, znajdują go na terenie świątynnym. Dla mnie osobiście to byłoby pierwsze miejsce, do którego bym poszedł sprawdzić, czy tam nie ma Jezusa, na terenie świątyni. A oni dopiero po 2 dniach tam Jezusa odnajdują. Wydaje mi się, że to nie jest tak, że oni weszli na teren świątyni dopiero po 2 dniach, ale dopiero po 2 dniach szukali Jezusa wśród uczonych. Wiecie, Maria z Józefem to są święci ludzie, to są, no nie da się ich przecenić, ale naukowcy to nie byli. Nie? I środowisko naukowe nie było ich naturalnym środowiskiem.
I mam takie wrażenie, że szukali Jezusa wśród naukowców, to już było absolutnie ostatnie miejsce w Jerozolimie, w którym jeszcze nie sprawdzali. I tam go znaleźli. I dla mnie to jest zaproszenie do tego, żeby nawet będąc w kościele próbować łamać pewne własne schematy, utarte ścieżki myślenia, bo być może Jezus, którego zagubiłem, sam się specjalnie zagubił, żebym go odnalazł w nowym miejscu. Tym momentem zagubienia w życiu jest kryzys, taki czy inny. Ale kryzys jest dobry, ponieważ kryzys łamie nasze dotychczasowe schematy, łamie nasze dotychczasowe nawyki i przyzwyczajenia. Samo to łamanie jest niewygodne, jest nieprzyjemne, ale prowadzi nas, daje nam szansę do zbudowania czegoś nowego, do wejścia w nową rzeczywistość. I może być tak, że Jezus ciebie w twoim kryzysie, w tym zagubieniu Go w twoim życiu zaprasza cię do znalezienia Go w nowy sposób, w nowym miejscu. I z tym przesłaniem chcę dzisiaj ciebie zostawić. Ale przede wszystkim najważniejsze z dzisiejszego naszego spotkania jest to, kiedy już uda ci się Jezusa zagubić w swoim życiu, to się nie poddawaj w tym szukaniu. Szukaj Go. I nie rezygnuj tylko dlatego, że Go nie znalazłeś wśród rodziny i znajomych, że Go nie możesz odnaleźć od 2 dni czy 2 lat w kościele. Tego żywego Jezusa, tego doświadczalnego Jezusa. Szukaj dalej, bo może czeka na ciebie w nowym miejscu. Czeka na ciebie nie dlatego, że się tobą nie interesuje, ale chce, żebyś odnalazła go w nowym zupełnie kontekście, w nowym miejscu. Maryja i Józef znaleźli go wśród naukowców. A może ty go odnajdziesz w jakiejś wspólnocie w kościele, a może ty go odnajdziesz w jakiejś właśnie nowej rzeczywistości. Do tej odwagi szukania i tej wytrwałości szukania i tej odwagi łamania własnych schematów cię zapraszam dzisiaj. Niech ta odwaga i ta wytrwałość Maryi i Józefa tobie dzisiaj towarzyszą. I z tym cię zostawiam. Zostawiam cię również z psalmem 27 jako modlitwą. Dzisiaj weź ten psalm, czytaj go jako twoją modlitwę. Jak dotknie cię jakieś słowo, jakiś werset, zapisz proszę cię w komentarzu, które to było słowo, które ciebie dotknęło z tego psalmu. A może chcesz się podzielić swoim własnym doświadczeniem zagubienia i odnalezienia Jezusa w nowym miejscu, w swoim życiu.
Podziel się tym jako świadectwem też z innymi. Zapraszam Cię do tego. A Ciebie, Duchu Święty, proszę, abyś Ty wlewał w nasze serca pragnienie i odwagę szukania Jezusa, który nam się w życiu zagubił. Abyśmy nie popadali w rozpacz, ale żebyśmy mieli tę siłę, odwagę i wytrwałość do poszukiwania, do wchodzenia w nowe miejsca, do przecierania nowych szlaków, do łamania starych schematów. Duchu Święty, dawaj nam boską inteligencję, świętą inteligencję, święty zapał do szukania Jezusa, który czeka na każdego z nas z otwartymi ramionami. Amen. Dobrego dnia życzę i do zobaczenia jutro.